Co dalej z Polską po Ukrainie? Granica, uchodźcy i przyszłość.
And let me thank especially Poland, Romania, Slovakia and Hungary for welcoming these women, men and children.
Dziękujemy wam za serdeczność, dziękujemy za to, że nas przyjmujecie jak swoich, jak rodaków, jak bliskich ludzi.
Jesteśmy na polsko-ukraińskiej granicy w Medyce.
Saluto cordialmente tutti i polacchi. Voi per primi avete sostenuto l'Ucraina.
Dużo ludzi było, których chciałbym zaprowadzić Ukrainę.
Дуже потрібна є і щоденна допомога Польщі нашій країні.
Witajcie! Kiedy na Ukrainie trwa wojna, wiele miast boryka się z gigantycznymi zniszczeniami. Jednym z przykładów jest centrum Charkowa, gdzie został zniszczony główny dreptak miasta. Wielu Ukraińców decyduje się na wyjazd w poszukiwaniu bezpieczeństwa na przykład do Polski, Słowacji, Węgier, Rumunii, Mołdawii czy też innych państw. Tylko do naszego kraju przez pierwszy tydzień wojny dotarło ponad pół miliona Ukraińców, ale też innych uchodźców, których osobiście spotkałem na polskiej granicy po przyjeździe. W tym między innymi Amerykanina, który ledwo zdołał razem z żoną i rodziną uciec z Charkowa.
Uh, you are from outside the border or?
Yeah, I just crossed over the border.
You crossed the border, yeah? Uh, because we want to ask you, uh, because there is many news in Poland. So you are studying in... Uh...
No, I'm an, I'm an American. Um, I was here for medical reasons, and I was here because um, I was getting married.
Okay.
And the Russians invaded.
Mm-hmm.
So we couldn't, on the day we were supposed to get married, so we came from Kharkiv because it was it's really bad there, and we just traveled here, but I'm American, so I had to come through that gate, and she and three kids had to come through this gate, but I don't know where she's at.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I don't know, are they coming on buses or, so I'm trying to find my fiance and the three kids.
Okay, so that's the reason you crossed the border from Ukraine, yeah?
Because they were bo- the Russians were bombing Kharkiv so horribly, we ha- we had to leave. I mean, it, it, were, it, it was horrible.
Okay.
It's, it's really bad.
Yeah, we know, we know. Więc jak widzicie sami, e, nie są tutaj tylko osoby, które przyjeżdżają z krajów afrykańskich. Ten pan był ze Stanów Zjednoczonych, miał normalnie rodzinę w Charkowie, miał tam żonę, no i sytuacja ich zmusiła, że musieli nagle wyjeżdżać.
Rosjanie dokonują u naszego wschodniego sąsiada licznych zbrodni wojennych, którym już w toku tworzenia tego materiału przygląda się Trybunał w Hadze. Obecnie największe obawy dotyczą Mariupola, który jest otoczony jak Charków. Oprócz tego w dalszym ciągu zagrożony jest także Kijów. Rosjanie dosłownie dwa dni wcześniej ostrzelali okolice lokalnego dworca kolejowego. Rakieta tym samym zniszczyła duży ciepłociąg.
Poinformował doradca w M S W Ukrainy Anton Heraszczenko. Część stolicy może być pozbawiona ogrzewania. Do tego Rosjanie kontrolują teren elektrowni w Czarnobylu, gdzie znajduje się rozdzielnia odpowiedzialna między innymi za Kijów i znaczną część północy kraju. W przypadku, gdyby Kreml zdecydowałby się odciąć Ukraińców od prądu, doprowadziłoby to do jednej z największych katastrof humanitarnych, jakie kiedykolwiek miały miejsce. Ten argument zdaje się póki co zatrzymywać Putina, ale ten wydaje się być coraz bardziej nieobliczalny.
And if Putin was seeking to divide the European Union, to weaken NATO, and to break the international community, he has achieved exactly the opposite. We are more united than ever, and we will stand up in this war. That is for clear that we will overcome and we will prevail. We are united and we stay united.
Nigdy w historii współczesnej Polski nie mieliśmy do czynienia z tak masową imigracją. Dlatego w dzisiejszym materiale na podstawie własnych przeżyć z granicy w Medyce, gdzie udałem się przed publikacją tego materiału, postanowiłem przyjrzeć się temu, jak Polska przygotowana była na taką ewentualność. Sprawdzimy, jak może to długofalowo wpłynąć na cały rynek i gospodarkę w naszym kraju. Zobaczymy też, co czeka nas w niedalekiej przyszłości. Na waszą prośbę postanowiłem także rozwiać część wątpliwości co do sytuacji w Przemyślu, ponieważ temat ten był wykorzystywany w wielu mediach do manipulacji, którą miała ponoć podchwycić nawet rosyjska propaganda. Oczywiście mowa tutaj konkretnie o imigrantach z krajów afrykańskich, Bliskiego Wschodu i Azji. Zatem dziś poznacie odpowiedzi na wszystkie te pytania. Zapraszam Was do oglądania. Po najnowsze informacje zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie ciągle prowadzona jest relacja. Zachęcam także do dyskusji na ten temat na naszym Discordzie. Dziękuję osobom, które pomagały mi współtworzyć dzisiejszy odcinek. Jeśli macie możliwość, spróbujcie także znaleźć najbliższy certyfikowany punkt pomocy Ukrainie lub wesprzyjcie finansowo zbiórkę, którą znajdziecie w opisie tego filmu. Nie oszukujmy się, to trudne czasy, dlatego warto sobie wzajemnie pomagać. Dziękuję Wam za chwilę uwagi, a teraz przejdźmy już do materiału. Na koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku cudzoziemców ubezpieczonych w ZUS było siedemset osiemnaście tysięcy, z czego pięćset dwadzieścia cztery tysiące miało obywatelstwo ukraińskie. Przypuszcza się jednak, że oficjalne dane na temat pracujących są mocno zaniżone, z uwagi na dotychczasową możliwość wjazdu przez Ukraińców do Polski na okres do trzech miesięcy. Teoretycznie w celach turystycznych lub z uwagi na rodzinę, ale wiadomo, że część z nich jechała za pracą i byli zatrudniani nielegalnie. Do tego Ukraińcy stanowili też największą grupę obcych studentów, którzy studiowali w naszym kraju. Powoduje to, że szacunki mówią o nawet około dwóch milionach obywateli Ukrainy, którzy żyli lub pracowali w naszym państwie przed aktualną rosyjską inwazją.
Dlaczego zdecydowałaś się przyjechać do Polski?
A zdecydowałam się jechać do Polski, no po prostu szukałam inną pracę, inne życie. Chciałam zacząć wszystkiego jakby Z czystego lista, nie wiem, jak powiedzieć tak dokładniej.
Od nowa.
Od nowa, tak, coś inne spróbować.
No, zdecydował się przyjechać na zarobki. Chciałem zarobić pieniędzy, ale jak przyjechał, to takie piękne miasto Gdańsk, tak wszystko spodobało się i zachciałem tu mieszkać. To później zrobił sobie wizę i wracam do Polski.
Ten kraj, bo to jest e, najbliżej do Ukrainy. To jest e, taka wspólna część kultury i trochę łatwiej z językiem. I dlatego wybrałem Polskę.
Teraz wiele wskazuje na to, że zaledwie w ciągu nieco ponad tygodnia do Polski według ostatnich danych uciekło nawet sześćset tysięcy Ukraińców. A to to dopiero początek, ponieważ trzeciego marca Władimir Putin w rozmowie telefonicznej z prezydentem Francji Emanuelem Macronem oznajmił, że ataki rakietowe to medialna manipulacja i będzie on kontynuował swoją operację w tym kraju, prawdopodobnie prowadząc nawet do jego całkowitego zajęcia.
Le président Poutine a choisi la guerre.
Biorąc pod uwagę niedawne postulaty, które Ławrow przekazał Blinkenowi w czasie rozmów dyplomatycznych U S A NATO Rosja o wycofaniu sprzętu sojuszu z Polski, Rumunii, państw bałtyckich oraz ogólnie cofnięcia rozszerzenia do stanu sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a także wprowadzenia Ukrainy do wschodniej strefy wpływów bez możliwości kiedykolwiek przyłączenia tego państwa do NATO, można odnieść wrażenie, że Putin dosłownie stracił rozum. Chociaż potwierdzenia tej hipotezy nie mamy. Oczywiście dlatego, że nie ma oficjalnej, wydanej przez lekarza deklaracji, ale myślę, że sami możecie ocenić jego aktualne postępowanie.
двадцать четвёртого февраля началась специальная военная операция на Украине. Наши военнослужащие сражаются стойко, с полным пониманием правоты своего дела. Никогда не откажусь и от своего убеждения, что русские и украинцы – это один народ. Даже несмотря на то, что часть жителей Украины запугали, многие оболванены нацистской националистической пропагандой. А кто-то сознательно, конечно, пошел по пути бандеровцев, других приспешников нацистов, которые в годы Великой Отечественной войны воевали на стороне Гитлера. Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
Nie ma więc co się dziwić, że tak wielu Ukraińców próbuje znaleźć schronienie w innych państwach, w tym w szczególności w Polsce. Dlatego oprócz analizy tego, jak to się odbije na państwo długoterminowo, póki co pokażę wam, jak to dokładnie wygląda, ponieważ specjalnie pojechałem na granicę w Medyce i do Przemyśla.
To, co teraz widzicie, to jest miasteczko pomocy. E, pierwsze takie większe w Przemyślu. E, można w nim znaleźć podstawowe produkty, które mogą być potrzebne osobom, które już do Polski się przedostaną. Są też autokary, które prawdopodobnie e, zawożą tych ludzi do innych miast bo też mają swoje rodziny, znajomych. E, no i tak to wygląda, jak tutaj widzicie. Cały czas ludzie donoszą jakieś nowe rzeczy, typu szampony, pampersy. To jest potrzebne. Tutaj, tutaj są wszystkie te stragany, gdzie widać ewidentnie, gdzie rzeczy są zbierane. My też tam przed chwilą oddaliśmy pampersy, szampony, bo to jest teraz najbardziej potrzebne, ponieważ te zasoby się tutaj kończą z tego, co widzieliśmy. E, no i to wygląda tak, jak teraz widzicie.
Wiele ludzi czeka na transport, ogrzewając się w przygranicznej Biedronce, ale ci, po których nikt nie przyjedzie lub będą musieli poczekać nieco dłużej, przewożeni są autokarami do schronienia na wjeździe do Przemyśla. To tam przygotowana jest specjalna hala, w której można się ogrzać, a wcześniej są stragany, gdzie uchodźcy mogą uzyskać najpotrzebniejsze im rzeczy, w tym także karty SIM, aby mogli zadzwonić do rodziny.
To, co tutaj widzicie, to jest hala, w której ludzie mogą się przespać ewentualnie, jeżeli nie mają gdzie spędzić pierwszej nocy. No i też zaczekać na transport ewentualnie do innego państwa lub też miasta.
Generalnie jest bezpiecznie, a pod względem organizacyjnym wszystko działa jak należy, ale organizacje pomocowe informują, że przy takim napływie osób środków może w pewnym momencie zabraknąć. I w tym miejscu warto zadać sobie pytanie, czy Polska poradzi sobie z taką ilością przyjezdnych. Dlatego najpierw odnieśmy się do wypowiedzi rządzących.
Jako Polska od pierwszego dnia aktywnie pomagamy naszym sąsiadom. Polska przyjęła już ponad pół miliona uchodźców uciekających przed tragedią wojny. Niemal codziennie rozmawiam z prezydentem Zełenskim o tym, w jaki jeszcze sposób możemy wesprzeć naszych sąsiadów.
W czasie wojny dzieją się rzeczy bardzo, bardzo smutne i dlatego po naszej stronie, po polskiej stronie przygotowaliśmy wszystko, żeby nasza infrastruktura była w stanie wchłonąć, przyjąć, zaopiekować się, żeby dostarczyć jedzenie, picie, żeby dostarczyć dach nad głową dla tych wszystkich ludzi, którzy tego dachu nad głową potrzebują.
Z dostępnych w internecie informacji możemy się dowiedzieć, że jest osiem punktów przyjęć z myślą o mieszkańcach Ukrainy, którzy będą u nas szukali schronienia. Są one zlokalizowane w miejscowościach przygranicznych. Cztery w województwie podkarpackim i lubelskim, między innymi w Dorohucku, Dołhobyczowie, Zosinie i Hrebennem. Jednak nie wszyscy Ukraińcy, jak i inni uchodźcy, którzy przyjadą do Polski, będą chcieli korzystać z przygotowanych schronisk, jak i innych punktów pomocy. Wiele z tych osób ma środki finansowe, aby wynająć mieszkanie lub je kupić, co może spotęgować i tak już rosnące ceny mieszkań. Od kilku tygodni informowałem Was także o możliwości osłabienia złotówki względem najważniejszych światowych walut. Spójrzcie sami na cenę dolara, euro czy franka szwajcarskiego, który jest obecnie najdroższy w historii. Dolar natomiast od dwudziestu jeden lat nie miał takiej wartości, a euro poszybowało do poziomu z dwa tysiące dziewiątego roku. Pokazuje to tylko, że w Polsce panuje zły klimat dla inwestycji zagranicznych.
Wiele dużych firm obawia się ulokowania kapitału w naszym państwie z uwagi na fakt, że aktualnie jesteśmy w pewnym sensie krajem frontowym. Do tego nie można zapominać o inflacji, która ciągle pozostaje gdzieś tam z tyłu głowy. W końcu w tym miesiącu ma wybić do poziomu ponad dziesięć procent. Tutaj warto mieć na uwadze, że nagły wzrost populacji w naszym kraju będzie niósł za sobą większe zapotrzebowanie na pewne dobra. Popyt będzie większy, a podaż mniejsza, co może potęgować zjawisko inflacji. Warto też podkreślić, że do Polski trafiają głównie kobiety z dziećmi, osoby starsze oraz ludzie niezdolni do walki. Część z nich nie będzie mogła pracować, co może spowodować wzrost bezrobocia. Oczywiście duża część Ukraińców chce wrócić do swojego domu, jednak nie wiemy, jak długo może trwać ten konflikt.
No, niektóre historie ludzi tutaj no, łapią za serce. Na przykład ja też podwoziłem rodzinę, która miała piękny dom w Kijowie, który został całkowicie zniszczony. E, no i ojciec rodziny przywiózł ich tylko na granicę, a oni przeszli granicę, w ogóle nie mając nikogo w Polsce, więc ostatecznie zawieźliśmy ich do Kielc, gdzie dostali mieszkanie. E, no a ojciec wrócił walczyć, bronić ojczyzny.
Istnieje też duże prawdopodobieństwo, że z uwagi na liczne problemy, z jakimi obecnie się borykamy, czekają nas ciężkie czasy. W tym tonie wypowiadają się zarówno władze państwowe, jak i ekonomiści.
Zbliżają się trudne czasy, niestety, i ludzie dobrej woli, przyjaciele, ludzie, którzy współpracują, powinni znajdować jak najwięcej punktów stycznych i budować e, możliwości pogłębienia współpracy, zwłaszcza w zakresie bezpieczeństwa.
Narodowy Bank Polski, aby uratować ciągle słabnącą złotówkę, będzie musiał sprzedać część swoich rezerw walutowych. Oprócz tego zostaną pewnie podniesione stopy procentowe, co w efekcie może na koniec roku doprowadzić, że planowanego wzrostu naszej gospodarki albo nie będzie, albo będzie on dużo niższy niż planowano. Problem można też zaobserwować w rosnących cenach surowców energetycznych, co jest bezpośrednio powiązane z ograniczeniem dostaw z Rosji.
Europa potrzebuje silnych gospodarek niezależnych energetycznie od Rosji i to jest um, clue naszej e, dyskusji dzisiejszej.
Spójrzcie na ceny ropy, gazu, węgla czy też potrzebnych elektronice metali. Część z nich sięgnęła historycznie wysokich poziomów. Sami to czujecie, płacąc rachunki, a nawet jadąc na stację benzynową. Ale warto podkreślić, że na paliwach zniesiony został podatek V A T, a mimo tego ceny już wywindowały do ponad sześciu złotych. Gdyby nie obniżki, dziś zapłacilibyście ponad siedem złotych, a nic nie zwiastuje na to, żeby problem ten mógł się w najbliższym czasie rozwiązać. Ponieważ nawet rozmowy między stroną ukraińską i rosyjską, które miały miejsce trzeciego marca, nie przyniosły nic, co zwiastowałoby koniec wojny. Porozumienie skupiło się jedynie na korytarzach humanitarnych na terenach objętych walką.
Ostatnio media obiegła też informacja o tysiącach ciemnoskórych imigrantów, którzy mieli pierwszego marca tłumnie przekraczać naszą granicę. Postanowiłem osobiście zbadać tę sprawę i będąc w Medyce, a potem na dworcu w Przemyślu, podpytałem wolontariuszy oraz kilka niezależnych osób, żeby odnieśli się do tych doniesień. Posłuchajcie sami.
Trochę więcej osób ciemnoskórych było. I pytanie, czy to prawda, no bo tutaj różne sprzeczne, sprzeczne informacje się pojawiają i...
To, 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 by, to jest prawda, to był trochę niemiły wczoraj, bo by, było dużo ludzi czarnych, Arabów i ludzie nie chciałem zaprowadzić do przemysłu, no tylko, tylko autobus zaprowadziłem jej, ale y, poznaliśmy ludzi z Tybeta.
Mhm. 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 Mhm.
Oni byli studentów Ukrainy, pokazywałem dokumentu, że miałem wiza do studentów i ludzie jeszcze nie chciała mm, zaprowadzić do przemysłu, do pociągu.
Mhm. Mhm.
Tak, ja powiem.
Mhm.
Bo był problem wczoraj, tak? Bo tak naprawdę w pewnym momencie tutaj się stało tak, że, że większość ludzi była puszczana autobusami, a ci biedni chłopacy tak o, o innym odcieniu skóry przez to zostali wysyłani tutaj pieszo i tak naprawdę tutaj nikt im nie udzielał pomocy.
Mhm. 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 Aha, jasne.
I oni po prostu tu się zgromadzili, tak, my z nimi rozmawialiśmy i głodni, zziębnięci i zostawieni bez pomocy.
Mhm.
Cieszymy się, że dzisiaj już ich tu nie ma, no bo w nocy tu byliśmy i byli.
Aha, jasne.
Więc cieszymy się, że gdzieś w takim razie już ta pomoc została udzielona i jadą dalej.
Mhm.
Jesteśmy w Przemyślu i wszędzie i wiemy, że faktycznie pomoc działa sprawnie i są miejsca, gdzie ta pomoc nie domaga, tak?
Mhm.
I, i trzeba tego po prostu pilnować, żeby tej e, pomocy udzielać wszystkim bez względu na kolor i skóry.
Mhm. Tutaj był wczoraj też, czy...
Jestem niemal od samego początku, codziennie jestem.
Mhm. I faktycznie działo się tak, ponieważ wiem, że no dużo osób twierdzi, że wczoraj tutaj było dużo więcej osób z innych części niż tam.
Zgadza się, tak, tak.
Tak?
Podchodzili do mnie, pytałem o narodowości oczywiście, bo żeby pojechać do innych krajów, szczególnie do Szwajcarii, no trzeba mieć, trzeba być niestety Ukraińcem, więc pytałem o narodowości. Byli Afgańczycy, Marokańczycy, Tadżykowie, którzy chcieli właśnie za granicę pojechać.
Mhm.
Dzisiaj nie ma, nie widzę tak dużo. Ogólnie było wczoraj ba- dużo więcej osób, był większy tłum na dworcu niż dzisiaj. Przedwczoraj było podobnie jak dzisiaj.
Mhm. A faktycznie były jakieś agresywne zachowania, czy to...
Tego nie zauważyłem, nie widziałem nigdy.
Jasne. Mhm.
Prawdopodobnie duża część z tych osób mogła być studentami lub przyjezdnymi, którzy akurat znaleźli się w Ukrainie. Jednak tego nie możemy do końca zweryfikować. A dziwić na pewno może intensyfikacja tego zjawiska, ograniczająca się niemal tylko do jednego dnia. Być może to kwestia procedur, a być może faktycznie była to część z tych uchodźców, którzy zostali w listopadzie przywiezieni przez Łukaszenkę. Jednak o to musielibyście zapytać już naszych służb. Niestety ja, o ile informacje te zdołałem potwierdzić, że nagle było wiele takich osób, tak nie mogę bez oficjalnych komunikatów snuć tutaj teorii.
Przyszłość Polski w najbliższym czasie zdaje się być nieco niepewna. Ukraina jak i Rosja byli naszymi jednymi z najważniejszych partnerów handlowych. Przez te państwa wiodły ważne szlaki handlowe, w tym ten chiński, który dla Polski miał szczególnie istotne w ostatnich latach znaczenie. Te wszystkie czynniki razem z rosnącą ceną surowców mogą spowodować, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie dla nas wszystkich wyjątkowo trudny. Jednak na horyzoncie rysują się także pewne pozytywy. Po pierwsze, w związku z zaistniałą sytuacją w planach jest rozbudowa polskiej armii w ramach ustawy o obronie ojczyzny. Być może wpłynie to długofalowo na bezpieczeństwo.
Mógłbym powiedzieć, że projekt ustawy o obronie ojczyzny dotyczy gruntowych, gruntownych, fundamentalnych zmian, jeżeli chodzi o polskie siły zbrojne.
Kolejnym istotnym z punktu widzenia Polski elementem jest poprawa stosunków z Ukraińcami. Jesteśmy wymieniani przez ich władze jako jedno z państw, które pomagają najbardziej.
Дякуємо президенту Польщі Анджею Дуді за особисте лідерство у питанні надання членства України в Євросоюзі. Дуже потрібна є і щоденна допомога Польщі нашій країні.
Część z uchodźców, oczywiście mówiąc tutaj głównie o osobach z Ukrainy, prawdopodobnie zdecydują się zasilić polski rynek pracy, zatrzymując w ten sposób zastój w pewnych sektorach. Zjawisko imigracji do Polski prawdopodobnie zatrzyma też populacyjny trend spadkowy, z którym to obecnie boryka się nasz kraj, ale także Rosja. To jest też jeden z głównych argumentów, dlaczego Putinowi tak bardzo zależy na Ukrainie. Co więcej, Ukraina może za niedługo stać się członkiem Unii Europejskiej i NATO, a silne połączenie gospodarki polskiej i ukraińskiej może zaowocować nowym boomem gospodarczym w tej części Europy. Póki co jednak wojna ciągle trwa, a Ukraińcy potrzebują pomocy. Co więcej, potem ich państwo będzie wymagało odbudowy, dlatego z wnioskami na przyszłość naprawdę należy być ostrożnym. Ja wam tylko krótko opowiedziałem, co nas może czekać i jakie problemy oraz szanse pojawiają się na horyzoncie. Warto mieć to na uwadze. Co więcej, wiecie teraz, jak obecnie wygląda sytuacja na granicy, więc łatwiej będzie wam walczyć z fake newsami. Pamiętajcie, że jeśli macie możliwość, pomóżcie Ukraińcom. Okej, dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia niebawem, a konkretnie jutro. Trzymajcie się. Cześć!